Uwaga, uwaga! Kanał Odrodzenie Komunizmu prezentuje kremlowską propagandę. Tak przynajmniej uważa Komisja Europejska, która uważa, że wszyscy ci, którzy uważają i mówią głośno o tym, że Unia Europejska nie zdała egzaminu w czasie epidemii koronawirusa, że Unia Europejska, która zostawiła Włochy samym sobie, doprowadzając do śmierci ponad 2000 osób, no to powtarzają kremlowską propagandę. Niech więc tak będzie. Więc po tym krótkim wstępie tradycyjne przygotowanie, przywitanie, więc towarzysze, dzisiaj sobie porozmawiamy o wielu różnych tematach. Powinienem nagrać wiele różnych filmów, ale ponieważ ostatnio tych filmów jest strasznie, strasznie dużo, nie dość, że tutaj kryzys kapitalizmu, nie dość, że koronawirus, to jeszcze proces KPP, a oprócz tego inne przemyślenia tutaj rozwijające się działalność frontu antykapitalistycznego. A ja jeszcze się muszę streszczać, bo dzisiaj wcześniej skończyliśmy i można by przy okazji zrobić zakupy. Więc pierwszy temat, jaki chciałbym tutaj poruszyć, no to już właściwie poruszony temat Unii Europejskiej w kontekście tragedii we Włoszech i w kontekście tego, co prezentuje europoseł Robert Biedroń, kandydat na prezydenta, który w czasie tej trwającej kampanii cały czas powiewa flagą Unii Europejskiej. No i przypomnijmy może tutaj kilka faktów. A więc pierwszy fakt jest taki, że kiedy pojawiła się epidemia koronawirusa we Włoszech, to Włochy poprosiły tutaj kraje Unii Europejskiej o solidarność. Wszystkie 27 krajów Unii Europejskiej wypięły się na Włochy, więc nikt nic nie przysłał, a Niemcy nawet tutaj podjęły decyzję o tym, żeby zakazały po prostu eksportu jakiegokolwiek sprzętu ratującego życie, jakiegokolwiek sprzętu medycznego do Włoch. Po prostu był taki zakaz. Austriacy zamknęli granice, a inni po prostu nie pomogli. W dodatku, kiedy pojawiły się tutaj problemy gospodarcze Włoch związane z rozwijającą się epidemią, to gospodarkę włoską dobiła szefowa Europejskiego Banku Centralnego Christina Lagarde. Więc no, w każdym razie widzimy tutaj, że we Włoszech mamy ponad 2000 ludzi martwych, ponad 30 tysięcy ludzi chorych, zero europejskiej solidarności. No i w tym momencie, no, widząc polityków tutaj, tych właśnie brukselskich pasibrzuchów, wszystkich tych, którzy zarabiają strasznie dużo pieniędzy, którzy zajmują się różnymi pierdołami, jak na przykład nasz tutaj europoseł Ulubieniec polskiej lewicy Robert Biedroń, który jeszcze, kiedy już trwała epidemia koronawirusa we Włoszech, to on w tym Parlamencie Europejskim pieprzył bzdury o tym, że Polska była niszczona przez komunistów. No, zamiast ruszyć tyłek, zamiast zaproponować jakąś solidarną pomoc, tak jak Chiny, całe Chiny solidarnie tutaj pomagały jednej zakażonej prowincji, tak samo można było uratować Włochy. Gdyby każdy kraj europejski od razu wysłał tam lekarzy, od razu pomógł w budowaniu szpitali polowych, od razu pomógł w wysyłaniu całego niezbędnego sprzętu, tej tragedii można byłoby uniknąć. Ta tragedia się jeszcze nie skończyła, ale już teraz możemy jasno wskazać palcem, kto jest odpowiedzialny. Odpowiedzialni za śmierć tysięcy Włochów są europejscy biurokraci, są ludzie tacy jak Robert Biedroń i wstyd mi po prostu za to, że cały czas ten człowiek prowadzi kampanię tutaj, wykorzystując flagę Unii Europejską. To właśnie ta flaga, ta europejska solidarność, tyle się mówi o europejskiej solidarności w propagandzie, w czasie różnych tam właśnie wykłada się to w szkołach, już dzieciom, wszędzie są plakaty, to tutaj zbudowała Unia Europejska, tą propagandę unijną mamy non-stop, a kiedy przychodzi czas działania, to tej solidarności nie ma. To widzieliśmy po prostu. Solidarność europejska polega na tym, że Niemcy mówią, zakazujemy eksportować czegokolwiek do Włoch. Także do Włoch tutaj Włosi musieli liczyć na pomoc Chin, na pomoc Wenezueli, na pomoc Kuby. Co dalej? No więc no oczywiście tutaj no, można byłoby to kontynuować, no ale no jakby wstydem jest to, że część ludzi uważających się za marksistów popiera kandydaturę Roberta Biedronia na prezydenta. No należałoby tutaj dodać jeszcze jakby w tym kontekście tego, co robi Europa i tego, co robią Chiny, to znaczy, że Europa podejmuje decyzję o zabijaniu własnych obywateli, no bo decyzja zamknięcia Włoch to jest decyzja skazania starych Włochów na śmierć, no bo tam człowiek, którym powyżej 80 lat choruje na koronawirusa, to on po prostu jest zostawiony samemu sobie, nawet jego nie leczą, więc jest to skazane na śmierć. Unia Europejska w tym momencie kojarzy mi się z ludobójstwem obywateli włoskich. W tym samym momencie Chiny kojarzą mi się z krajem, który pomaga, bezinteresownie pomaga Włochom. Nawet tutaj minister spraw zagranicznych Polski, niejaki Czaputowicz, zwrócił się do ambasadora chińskiego z prośbą o pomoc. Jak trwoga, to do Chin. Jak kiedyś mówiło się, jak trwoga, to do Boga, teraz widzimy, że jak trwoga, to do państwa. Tak mówią ci wszyscy Janusze biznesu, którym się biznesy tutaj, których zweryfikował negatywnie wolny rynek, a tak samo no tutaj no, polskie państwo, nie mogąc liczyć tutaj na pomoc na przykład swojego głównego idola, czyli Stanów Zjednoczonych, zwróciło się z prośbą do Chin.
Wzorem Włochów. I tutaj tą pomoc Chińczycy obiecali dostarczyć. Kilkadziesiąt tysięcy kombinezonów, innych jakichś gogli, jakichś masek, żeli bakteryjnych, wszystkiego tego, czego w Polsce brakuje, to Chińczycy nam obiecali. Widzimy, no, że tutaj, no, kiedy na Europę nie możemy liczyć, to jedynym tutaj państwem, które ratuje sytuację, są Chiny, więc tym bardziej tutaj, no, tym bardziej się wstydzę za człowieka takiego jak Adrian Zandberg i całą tą hołotę, która rok temu robiła właśnie wybory europejskie. Adrian Zandberg, Piotr Ikonowicz i ci wszyscy, którzy straszyli Chinami, którzy mówili o tym, że trzeba tworzyć właśnie tutaj wielką, silną armię europejską przeciwko Chinom, więc oni pluli na te Chiny. Oni mówili tutaj o wielkiej Europie, no historię, jakby to, co się dzieje w tej chwili, pokazało, że ani Zandberg, ani Ikonowicz nie mieli racji. No czas najwyższy jakby puknąć się w głowę i przeprosić za to, jak na te Chiny pluliście. No Chiny ratują nas, Europejczyków, przed tą zarazą. Więc ten temat będziemy kontynuować. Są inne tematy, które chciałbym poruszyć. No więc na fali tego, co się dzieje właśnie całej tej kompromitacji Unii Europejskiej, no to w panice niektóre rządy podjęły decyzję po pierwsze o zawieszeniu, o zamknięciu granic, po drugie o wprowadzenie tej czy innej formy kwarantanny, zakazu wychodzenia z domu. O ile jest to jeszcze jakoś tam uzasadnione w krajach takich jak właśnie tej zachodniej Europy, gdzie ten koronawirus rzeczywiście już chorują na to dziesiątki tysięcy ludzi, umarło tam tysiące jak we Włoszech, to w Polsce, kiedy wprowadzili tę decyzję, ja początkowo myślałem, że to po prostu wynika z paniki, że państwo polskie tutaj administracyjnie wprowadza te wszystkie właśnie zakazy na wzór Chin, bo chce, bo nie ma sprzętu, żeby leczyć. Myślałem, że to jest ta motywacja. No dzisiaj niestety okazuje się, że motywacja Morawieckiego jest zupełnie inna i tutaj no, całkowicie widzimy tutaj realizowanie przez Morawieckiego doktryny szoku, którą dobrze opisała właśnie Naomi Klein, która opisywała, jak to w krajach, w których doszło do jakiejś wielkiej tragedii. Przykład właśnie wojny w Iraku, przykład tych krajów, które zostały dotknięte przez tsunami tam na Oceanie Indyjskim, że tam w momencie, jak jest największy burdel, to tam już wchodzą różne cwaniaczki, właśnie różni banksterzy, którzy tak chcą już tutaj zaprogramować rzeczywistość po rozwiązaniu kryzysu, żeby społeczeństwo nawet nie wiedziało, kiedy ma działać. No i to jest właśnie ta sytuacja Polski. Więc odpowiadając tutaj na apel partii Razem, odpowiadając na apel Roberta Biedronia i Inicjatywy Pracowniczej, Morawiecki wprowadził tutaj tarczę antykryzysową, w której to będzie pomagał przedsiębiorcom. Będzie pomagał przedsiębiorcom konkretnie w ten sposób, że dopuścił możliwość obniżenia Polakom pensji. Więc w tym momencie każdy burżuj, który pójdzie do Morawieckiego i powie: ja w ciągu ostatnich 30 dni straciłem tutaj dochody, no moje dochody były mniejsze niż ostatnio. To Morawiecki mówi: a dobra, ja ci daję tutaj możliwość, możesz obniżyć twoim pracownikom pensję o 20%. Więc no oczywiście w tym momencie kompromitują się wszyscy ci tacy tam, którzy rozgłaszają o tym, że trzeba głosować na socjalny PiS, socjalny PiS rozdaje tutaj, no okazuje się, że jeszcze żaden rząd tyle nie zabrał, co właśnie zabierze PiS. No, Morawiecki obiecując tutaj obniżkę pensji o 20%, no przelicytował wszystkich, przelicytował nawet Tuska, przelicytował nawet, no po prostu żenada, no a to, że wprowadzono dwa tutaj administracyjne zakazy, czyli po pierwsze zamknięcie granic, a więc no do tej pory no to jednym z tych czynników, który podnosił Polakom pensję, to było to, że po prostu Polacy masowo wyjeżdżali do Unii Europejskiej i żeby zatrzymać ten wyjazd Polaków, że martwić się tutaj brakiem rąk do pracy, no to pracodawcy jakoś tam musieli się dostosowywać i te pensje powolutku, powolutku, ale jednak systematycznie rosły. Zamknięcie granic od razu Morawiecki wykorzystał do tego, żeby wprowadzić pakiet antykryzysowy i tak jak kiedyś tam Morawiecki właśnie mówił, skarżył się, że najlepiej to pracują ci, co pracują za miskę ryżu, on chce wykorzystać tą sytuację, żeby właśnie obniżyć Polakom pensję. A to, że wprowadzono tutaj właśnie tę propagandę zostań w domu, zostań w domu, czyli nie protestuj, czyli Morawiecki wam odbierze 20% waszej pensji, a wy nawet nie będziecie mogli protestować, bo jest właśnie ta atmosfera szoku, zakaz zgromadzeń i tak dalej, i tak dalej. No więc no jest to, jeśli ktoś jeszcze nie rozumie, na czym polega walka klasowa, no to właśnie Morawiecki tłumaczy, na czym polega walka klasowa. No Morawiecki właśnie pod pretekstem tutaj ratowania przedsiębiorców, ratowania polskiej gospodarki dokręca śrubę polskim pracownikom, bo to, co najbardziej wkurwia takich banksterów, to to, że koszty pracy w Polsce rosną, że Polacy od dłuższego czasu mieli tutaj no, regularnie te pensje się podwyższyły. No i to jest test dla polskiego społeczeństwa, które jest kurwa mać takie bojowe, takie bojowe i tak wychodzi na ulicę i mówi: nie, żołnierze wyklęci, żołnierze wyklęci byli odważni, walczyli i tak dalej, i tak dalej. A w ogóle ci, co kurde w PRL-u walczyli, były podwyżki, były coś tam, to oni wychodzili i strajk nie bali się.
No to zobaczymy, kurwa, jacy wy jesteście odważni. Morawiecki wam właśnie, kurwa, 1/5 pensji chce wam zabrać. A ilu się odważy wyjść teraz na ulicę? Ilu się odważy walczyć? No. Zobaczymy to, zobaczymy, no. Aż tutaj, no, ci wszyscy, którzy pierdolili o socjalnym PiSie, no to nagle mamy sytuację, że socjalny PiS polega na tym, że mamy drożyznę, ceny żarcia rosną, a Morawiecki wam obniży pensję o 20%, więc przy tutaj no, wszystko wskazuje na to, że jakby te siły jakiejś takiej lewicy alternatywy, lewicy radykalnej, czyli z jednej strony socjaldemokracja od Razem, z drugiej strony inicjatywa pracownicza, no obie te siły no jakby popierają rozwiązania, że należy tutaj bronić przedsiębiorców. Więc ja chciałbym powiedzieć jasno, no ja w odróżnieniu tych ludzi właśnie takich jak inicjatywa pracownicza, czy tych jakichś takich pseudomarksistów popierających Biedronia, ja mówię jasno, no przedsiębiorcy nam są do niczego niepotrzebni. Firmy mogą całkowicie funkcjonować bez przedsiębiorców. Jeśli jest jakiś burżuj, który mówi, że on sobie nie radzi, to po prostu państwo powinno ten zakład przejąć, a następnie przekształcić w spółkę pracowniczą. I w ten sposób nie dość, że robotnicy nie stracą pracy, to jeszcze poganiając burżuja, gdzie pieprz rośnie, wezmą jego wartość dodatkową, którą kradł i w ten sposób ich pensje jeszcze wzrosną. Więc to jest to właśnie ten mój postulat na dziś. Precz z dotacjami dla burżujów, upadającym burżujom właśnie nacjonalizować i tworzyć spółki pracownicze. No to tyle, towarzysze, jadę do sklepu.